Dzień dobry. Jak wykorzystać srebro koloidalne do celów zdrowotnych? No, według od takich dawnych czasów wykorzystywano w tym celu na przykład srebrne sztućce. Takie prosta rzecz, po prostu jeżeli coś brano do buzi, to lepiej, żeby to było ze srebra niż z blachy. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że te sztućce też mają jakieś domieszki. Faktycznie lepiej, żeby to było czyste srebro, nie zmieszane z czymkolwiek. No, niemniej jednak trudno też takiej czystości wymagać od blachy, którą często bierzemy do buzi, którą nazywamy widelcem czy łyżką, a które też niewiele wspólnego ma z metalem szlachetnym. Także lepsze jest, lepsze są srebrne sztućce. E, najlepsze, żeby one były w tej najwyższej próbie, jaka jest możliwa, czyli najczęściej jest to dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent. E, I wtedy, wtedy jest, możemy być spokojni. Takie, takie sztućce na pewno będą prozdrowotne, na pewno nie będą szkodliwe. Oczywiście one są troszeczkę drogie, dlatego też nie są popularne. Nie bez powodu kiedyś ludzie zamożniejsi sobie je cenili, bo po prostu byli dzięki nim zdrowsi. Do tej pory przetrwał gdzieniegdzie zwyczaj, że jeśli dziecko się rodzi, to w prezencie często daje się łyżeczkę srebrną lub grzechotkę srebrną, po to, by dziecko brało ją właśnie do buzi i w ten sposób pozbywało się różnych chorób, które często małym dzieciom grożą. Także to jest pierwszy sposób, to jest taki naturalny sposób wykorzystania srebra. Oczywiście wykorzystuje się go też na inne, na przykład wrzucało się jakieś monetę do, do srebrną monetę do kanwi z mlekiem, żeby nie, nie kisło. Także można też w taki sposób po prostu pić czasami napoje, których jest srebrna moneta, przepraszam, srebrna moneta i ona zawsze jakoś będzie tam oddawała sobie część swojej, swojej, swoich właściwości, przenosiła na tą wodę pitną. Oczywiście ta moneta musi być czysta, ale srebro akurat jest wyjątkowo czyste. Srebro jest w ogóle wyjątkowe pod wieloma względami, ma lepszą prze-, przewodność i cieplną, i, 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 i prądu, przez co też wiele osób twierdzi, że cały nasz organizm lepiej funkcjonuje w układzie nerwowym. Mózg lepiej funkcjonuje, gdy właśnie jest, są te elementy srebra, które są potrzebne dla naszego organizmu jako coś naturalnego, za chwilę się o tym dowiemy. Natomiast drugi, oczywiście oprócz sztućców mogą być jeszcze też i talerze, mogą być kubki, kieliszki, to było kiedyś bardzo popularne, ale jak wiemy dzisiaj z uwagi na cenę to nie za bardzo. Ale jakbyście chcieli komuś prezent zrobić fajny, stać by was było na coś takiego i wiecie, że ta osoba ceni sobie takie rzeczy, no to, no to taki kubek czy, czy kieliszek srebrny byłby fajny. Czy też sztućce nawet. Drugi, drugi sposób wykorzystania srebra koloidalnego to na powierzchnię skóry. Właściwie w tej chwili jest on najpopularniejszy, bo jakby wskazany nawet, dlatego większość tych płynów nazywa się tonikiem. Można srebro koloidalne używać nawet na otwarte rany, do przemywania ran, do dezynfekcji ran. Oczywiście ktoś może nie odczuwać tego, że tam dochodzi do dezynfekcji, ponieważ nie czuje szczypania żadnego. No ale to właśnie jest zaleta srebra, że ono odkaża, nie niszcząc, znaczy nie wypalając, to nie jest spirytus, nie ma takiego działania drażniącego, powodującego ból, a mimo to odkaża i to skutecznie, także to jest właśnie zaleta. Na rany, żeby się nie jątrzyły, bardzo często stosowano kiedyś opatrunki nasączone właśnie nie zwykłą wodą, tylko nasączone srebr, srebrem i wtedy również <clears throat> rany się lepiej goiły. No i inny, ten, inny sposób wykorzystania prozdrowotnego to jest właśnie picie wody z koloidem srebra. To są bardzo mikroskopijne ilości tego, tego srebra i one są w pewnym sensie naturalne. Jednak ta metoda jest troszeczkę zwalczana w tej chwili. Nie dlatego, że ona wiąże się z jakimś ryzykiem, chociaż się próbuje oczywiście ludzi nastraszyć, ale raczej jest związana z tym, że spada, spada korzystanie z antybiotyków. Dlaczego? No, między innymi dlatego, że taka, takie koloid, kola, koloid srebra zabija skutecznie sześćset pięćdziesiąt rodzajów bakterii, także grzybów, wirusów, czego żaden antybiotyk nie robi tak skutecznie i w dodatku, o ile na antybiotyki się uodparniają bakterie, to nie ma takiej bakterii, która by się uodporniła na koloid srebra. Nie, po prostu nie ma. To jest skuteczne, to jest tanie, to jest bezpieczne. No ale niestety niebezpieczne jest dla interesów firm farmaceutycznych, więc one próbują zniechęcić ludzi, wystraszyć ich, nastraszyć. Tymczasem srebro jest dla naszego organizmu czymś na całkowicie naturalnym i w pożywieniu, które spożywamy, zawsze dostarczaliśmy mikroskopijnych oczywiście, czy mikronowych ilości tego srebra, ale dostarczaliśmy i ono było nam potrzebne naszemu organizmowi. Robert E. Cohen, nie wiem, czy dobrze przeczytałem, w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku twierdził, że w normalnych warunkach owoce i warzywa spożywane w przeciętnych ilościach powinny dostarczyć, dostarczyć stu mikrogramów srebra o charakterze minerału śladowego.
Dziennie. W całkowicie naturalny sposób człowiek dziennie dostarczał swojemu organizmowi srebro koloidalne, będąc odpowiednikiem, które było odpowiednikiem jednej łyżeczki srebra dzisiejszego o stężeniu dwudziestu pięciu P P M. Jedna łyżeczka od herbaty, czyli około trzech do pięciu mililitrów, dawała tyle, ile człowiek jeszcze osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt lat temu miał w owocach i warzywach. Dzisiaj wiemy, że owoce i warzywa nie mają już tylu składników mineralnych. Jest to wynik takiego ekspansywnego uprawiania ziemi, gdzie dostarcza się tylko cztery nawozy, czyli cztery minerały do ziemi, które są potrzebne, żeby te rośliny rosły. Natomiast te wszystkie składniki, które wpływają na nasze zdrowie, nie są dostarczane, bo one nie mają, nie przekładają się bezpośrednio na wygląd ani jakość warzyw czy, czy owoców, więc się ich nie dostarcza. A i tak te, to, co się dostarcza, jest dużo drogie i, i kosztowne dla rolników. Ale siłą rzeczy to, co mieliśmy, to, co te rośliny uprawiane na tych, na tych glebach miały wyciągnąć, na przykład te srebro z tej gleby, to one dawno, dawno je wyciągnęły. Ludzie dawno je zjedli i to i w żaden sposób to nie wróciło do, do tej gleby. I ta gleba jest, nie mając tego, dalej produkuje się na niej oczywiście warzywa i owoce, ale w tych warzywach, owocach nie ma już tej, tej ilości minerałów, co były kiedyś. I badania wskazują na to, że osiemdziesiąt pięć procent mniej jest minerałów teraz niż było to właśnie to osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat temu. Także pytanie, czy suplementować się z tego powodu, no jest oczywiste, skoro nie dostarczamy sobie tych niezbędnych ilości minerałów, także srebra, bo to nie tylko srebra. Dlatego musimy się suplementować niestety innymi produktami. Ale jeśli, jeśli nie ma ich już, one były kiedyś w żywności, teraz ich nie ma, no to siłą rzeczy musimy je jakoś uzupełnić. Zresztą tutaj trzeba podkreślić ważną rzecz. Suplement znaczy uzupełniacz. Suplementować znaczy uzupełniać. Znaczy uzupełniać braki. Także jest to całkowicie coś naturalnego. Dobrze wiedzieć, co znaczy słowo suplement, tak samo jak dobrze wiedzieć, co znaczy antybiotyk. Antybiotyk znaczy antyżycie, czyli przeciwieństwo życia. Anty to wiemy, coś przeciwnego, naprzeciwko lub coś w zamian czegoś, natomiast biotyk to znaczy życie właśnie, to jest antybiotyk, jest antyżyciem, więc siłą rzeczy ono, ta nazwa już nam sugeruje, że to jest trucizna po prostu. To jest coś, co, co zabija życie. O srebrze tego nie możemy powiedzieć. Srebro jest dużo bezpieczniejsze od antybiotyków, jednak to będą nas srebrem straszyć, no, no, z przyczyn oczywistych. Taki jest po prostu biznes, a kto ma, kto ma pieniądze, czyli ten biznes jak gdyby nim zarządza, ten ma pieniądze na propagandę. Jak mądrze korzystać z koloidalnego srebra?
No, wchłanianie zaczyna się od jamy ustnej już i dlatego tutaj jest bardzo wskazane, żeby na samym początku e, i to po prostu wziąć do buzi, przytrzymać tam minimum trzydzieści sekund. E, ja bym sugerował nawet, że tak powiem, przepłukać sobie wszystkie szczeliny między zębami, pod górną powieką, pod dolną powieką, pod językiem. I już w tym momencie następuje wchłanianie z jamy ustnej najkrótszą drogą, można powiedzieć, z pominięciem żołądka, wchłanianie tego srebra. I to jest, to jest bardzo wskazane. A potem resztę po prostu połykamy. No i jak połykamy, no to nam już dobroczynne skutki są także na żołądek, chociażby wrzody żołądka. Wiele osób twierdzi, że ustąpiły im po, dzięki srebrze. Potem dostaje się różnymi sposobami to srebro koloidalne do naszego organizmu, ale najczęściej ono znika w jelicie cienkim, nie, niewiele dochodzi go do jelita grubego, w związku z czym nie niszczy nam to bakterii gram dodatnich, na których nam akurat zależy, aczkolwiek dobrze jest i mądrze jest, żeby te gram dodatnie jeszcze odżywiać sobie błonnikiem. Także, jak powiedziałem, zaczynam od jamy ustnej, odkażamy. Zresztą ja też teraz sobie przypomniałem o srebrze przy okazji tego, jak miałem zapalenie właśnie gardła i jamy ustnej, takie bolące, przepłukałem i w zasadzie na drugi dzień już było po chorobie. Także polecam, sam to sprawdziłem. Można też dodawać, aczkolwiek nie widzę w tym sensu, do jedzenia srebro koloidalne. Ono nie wchodzi w reakcję ani z lekami, ani z ziołami, znaczy nie tworzy żadnych trujących związków. Mówimy o cząsteczkowym zwłaszcza srebrze, bo jonowane srebro, które jest atomem srebra pozbawionym jednego elektronu, ma skłonność do przyczepiania się, do łączenia się, wchodzenia w reakcję, natomiast te cząsteczkowe, które ja oferuję między innymi na sklepie kropka p l, nie ma, nie ma takiej skłonności, ono, ono nie wchodzi w reakcję, ono nie tworzy żadnych szkodliwych związków z, z czymkolwiek innym, co będziemy spożywać. Ale, ale najbardziej skuteczna wydaje się być metoda, kiedy przyjmujemy doustnie srebro na czczo, czyli przed śniadaniem jeszcze. Także raczej bym, raczej bym sugerował wtedy wziąć sobie dzienną dawkę i nie mieszać z tym czymś innym, ale jeśli ktoś chce, może mieszać. To nie ma żadnego smaku, to jest przy, oka- przy okazji można przepłukać sobie usta, także jest to, jest to całkiem fajne. Jeśli chodzi o dawki, jak wiemy mniej więcej ile, ile człowiek kiedyś spożywał srebra razem z owocami i warzywami. Dzisiaj niektórzy w ogóle owoców, warzyw nie jedzą, to jest jeszcze jedna historia, a w sztucznym jedzeniu tego też nie znajdą srebra. No to już wiedząc to, wiemy, że na przykład jedna łyżeczka roztworu dwadzieścia pięć P P M, to jest właśnie odpowiednik tego dziennego spożycia, no to już automatycznie mamy co? Mamy dzienną, absolutnie całkowicie bezpieczną dawkę srebra koloidalnego. Nawet wielokrotnie większe kwot-, ilości są też bezpieczne, niemniej jednak, no, jeśli chcecie mieć taką całkowitą pewność dla dorosłego człowieka, oczywiście, to jedna łyżeczka jest jak najbardziej. Niestety jedna łyżeczka nie jest, w chwili, w chwilach choroby to jedna łyżeczka jest za mało. Ona nie dzia-, nie wystarczy. To jest taka dawka podtrzymująca, ponieważ naszym celem jest nasycić nasz organizm do poziomu, w którym będzie pięć P P M w naszym organizmie. Takie nasycenie pięć P P M to jest pięć jednostek srebra na milion jednostek płynów. Przykładowo to jest, najczęściej to się określa, milion jednostek płynu to jest jeden litr. O, jeżeli więc mamy informację, że to jest stężenie dwadzieścia pięć P P M, to znaczy, że prawdopodobnie jest to dwadzieścia pięć cząsteczek srebra w jednym litrze płynu. Jeśli, jeśli w naszym organizmie mamy pięć P P M, takie stężenie, to jest to coś, co byśmy mogli nazwać drugim układem odpornościowym. To znaczy e, udowodniono, że wszystkie wirusy, wszystkie, znaczy wirusy, yy, bakterie giną maksymalnie do sześciu minut w stężeniu pięć P P M. A więc bardzo małym stężeniu. E, wszystkie wirusy, żaden, żaden nie przeżywa sześciu minut, więc jeżeli w naszym organizmie jest takie stężenie, to wirusy, znaczy wirusy znowu, e, są wątpliwości, czy w ogóle wirusy istnieją, ale e, powiedzmy te bakterie, o których na pewno wiemy, że istnieją, są bardzo groźne, one nie, nie mogą się rozwijać w ogóle w naszym organizmie. Także to jest, to jest bardzo bezpieczne stężenie. I teraz, żeby to stężenie utrzymać, to właśnie stosuje się tą jedną łyżeczkę dwudziestu pięciu P P M roztworu. Gdybyśmy jednak mimo stosowania tej jednej łyżeczki zachorowali, czyli przeziębili się, mieli ból gardła, to wtedy zwiększamy po prostu dawkę mniej więcej czterokrotnie zwiększamy dawkę i na pewno to przejdzie. Bo to znaczy, że jednak to była za mała dawka dla nas, te, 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 ta łyżeczka i bierzemy wtedy bezpiecznie to dalej. Żeby, słuchajcie, żeby przedawkować, to czy musielibyśmy w, wypić około ponad sto litrów płynu takiego dwadzieścia pięć P P M, ale nie naraz. Powiedzmy, że jeśli byśmy codziennie pili sto mililitrów takiego, to jest dużo sto mililitrów, znaczy butelka e, półlitrowa starczyłaby na, nam na pięć dni, tak? E, takiego dwadzieścia pięć P P M i pilibyśmy to przez cztery lata, i w żaden sposób byśmy nie tracili srebra z organizmu, a tracimy go, no to byśmy po czterech latach dopiero skumulowali taką ilość srebra, która by mogłaby, mogła być dla nas szkodliwa. Tak więc jest to raczej niemożliwe do osiągnięcia, jeśli oczywiście ktoś nie pije tego litrami dziennie, co byłoby nierozsądne. W ogóle za, do wszystkiego trzeba podejść rozsądnie. Wszystko w dużych ilościach może być szkodliwe, nawet sól, którą przecież uwielbiamy. Czy nawet zwykła woda, jeśli wypijemy podobno dziesięć litrów wody, to też zakończy nam się to śmiercią. Tak więc trzeba, trzeba we wszystkim dużo rozsądku. Naszym celem jest osiągnąć poziom pięć P P M w organizmie, a jeśli przerwiemy na czternaście dni, to w zasadzie zaczynamy uzupełnianie od nowa, bo mniej więcej tyle trwa pozbycie się z naszego organizmu srebra. Także, także jest to coś, o czym warto podejść z pewną wiedzą, przemyśleć to i starannie to robić. Oczywiście uwzględniamy, że dzieci potrzebują mniejsze stężenie i, i znowu w czasie choroby inaczej, a w czasie, gdy robimy to na zapobiegawczo, no to też, też mniejsze dawki stosujemy. Jeśli mamy problemy skórne, to oczywiście stosujemy i doustnie, i zewnętrznie jednocześnie, to się, to się wzmaga. Oczywiście też doda-, dodatek sreb-, złota, przepraszam, też może zwiększyć działanie, spotęgować działanie tej kuracji. Trzeba pamiętać, że srebro jonowe, czyli takie pozyskiwane często metodą domową, nie jest tak skuteczne jak srebro cząsteczkowe. Cząsteczkowe srebro to jest nanocząsteczki do bardzo mikroskopijnych rozmiarów, po prostu zmielone srebro, które ma, no nie jest pojedynczym atomem, tylko ma, ma, jest jakby grudką, która ma ściany i, te, i im więc-, im większa powierzchnia tych ścian, tym większa jest reakcja. Dlatego ta sama ilość wagowa srebra rozdrobniona na mniejsze ilości ma większą powierzchnię, jeśli chodzi o ściany, niż na przykład centymetr na centymetr. Gdybyśmy mieli srebro i byśmy rozkruszyli, no to powierzchnia dookoła jest mniejsza tego centymetr na centymetr niż tego centymetra rozkruszonego. Gdybyśmy każde ziarenko podzielili, policzyli, jaką ma powierzchnię. A im większa powierzchnia jest tych cząsteczek, tym skuteczność działania jest większa, dlatego też lepiej jest, żeby to były mniejsze cząsteczki. Mniejsze cząsteczki oczywiście też mają wpływ na przenikalność, także bariery krew-mózg, dzięki czemu srebro działa też bardzo dobrze na poprawę stanu zdrowia mózgu. Czyli oprócz omegi trzy warto też pamiętać o srebrze, ale także na mózg świetnie działa złoto koloidalne. Także, także no to są rzeczy, które jeśli ktoś ma już takie problemy, to powinien o to zadbać.
Ale tak jak powiedziałem, cząsteczki, nanocząsteczki są bardziej skuteczne od jonów srebra, dlatego też nie bez powodu bardzo często spotkacie się, jak będziecie szukać, chociaż ja zapraszam na mój sklep, ale jak będziecie szukać chcieli gdzie indziej, bo mnie nie lubicie na przykład, <laughs> no to wtedy bardzo często zobaczycie, że tam piszą, podkreślają, że to nie jest jonowane, nie jest jonowe srebro. Nie bez powodu się wypierają tego, chociaż niektórzy moim zdaniem mają jonowane srebro, ale, ale no, troszeczkę naciągają prawdę, ponieważ po prostu skuteczność srebra cząsteczkowego jest dużo większa niż jonowanego. Aczkolwiek nawet jeżeli macie te maszyny do produkcji jonów srebra, to one też oprócz tego, że produkują jony srebra, to produkują, i to gdzieś w granicach się ocenia mniej więcej na dziesięć procent, produkują też cząsteczki. Po prostu odrywają się te cząsteczki i ta, dlatego ta elektroda srebrna jest coraz, to jest niewidoczne dla gołego oka, ale jest coraz bardziej jakby cienka. Po prostu te srebro odpada troszeczkę, także nawet te domowe metody też produkują cząsteczkowe srebro, aczkolwiek jest to dziesięć procent, podczas gdy, przy, gdy kupujecie takie niejonowe, niejonowane srebro, tam jest odwrotnie, tam jest około osiemdziesiąt procent cząsteczek, a tylko dwadzieścia procent jonów. Tak więc, no i te cząsteczki mają jakby większą skuteczność, także można zażywać mniejsze ilości, a z większym, lepszym skutkiem. Podsumowując, trzeba podkreślić, że srebro koloidalne jest skuteczniejsze i bezpieczniejsze od antybiotyków, czyli od antyżycia. Można je stosować w małych ilościach codziennie, a w chwilach osłabienia organizmu warto nawet zwiększyć jego dawkę. Jeśli Was zainteresowałem, poszukajcie więcej informacji albo zasubskrybujcie mój kanał, bo więcej informacji na tym kanale także Wam dostarczę, włącznie ze szczegółowym omówieniem chorób, na które można zastosować srebro czy złoto. Także dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmie.